Już czas zaprosić do domu bożonarodzeniowe dekoracje, które wprowadzą Państwa w magiczną atmosferę rodzinnych świąt. Proponujemy biały stół i przeźroczyste krzesła, które doskonale nadają się do aranżacji niewielkich przestrzeni. Połączenie klasycznego stołu z nowoczesnym materiałem jest bardzo wygodne. Nie musisz decydować się na jeden konkretny styl. Tworzymy wnętrza również w klimacie minimalistycznym i barokowym. Dzięki naszym propozycjom stworzysz wnętrze skrojone na miarę. Oryginalne wzornictwo i maksimum wygody. Sprawdź, jak łatwo, szybko i niedrogo dzięki meblom zakupionym w naszym salonie zmienisz mieszkanie w przytulne, klimatyczne miejsce. Przyjdź do naszego salonu, a doradzimy Ci w wyborze mebli i dodatków. Chętnie urządzimy Twoje wnętrze, zapewniając profesjonalną obsługę. Salon meblowy Alicja Tobiasz. Serdecznie zapraszamy.